Ja tak wiesz, po części pamiętam, ale nie wszystko, nie?
No to musiałbyś filmik obejrzeć, kurde, stary.
Ja widocznie zdrową fazę miałem.
Jakbyś filmik obejrzał, byś się załamał.
Co? Tak?
No.
Dobrze, że ja go nie widziałem jeszcze, nie?
No, ty przecież wczoraj, kurde, chciałeś iść Przemowi szybę człowieku wyjebać z przodu w samochodzie. <laughs>
A to to pamiętam coś, nie? Ale nie wiem, co mi odjebało.
No,
Wiem, że jak byłem, kurwa, w tym, w Berginie z cyganem, to cygan mnie trzymał, bo go widziałem, nie?
no, chciałeś go napierdalać tam.
No, to mnie wołał, wiesz, chodź, chodź, nie? Ja chciałem iść, on mówi, dobra, chodź, nie?
No.
<laughs> Żeby tam nic nie gadał, chodź, chodź, to poszedł i mi się napierdalał z nim pod Tesco, nie?
No już mi to opowiadałeś. Właśnie, boś mu ładnie tam wykurwił, nie?
No.
<laughs> Kurwa, stary.
Ja taki, zag... ja taki zagrzany byłem jeszcze, wiesz, jak się dowiedziałem o dzicku, że dziczka jeszcze przywołował. To już tym bardziej się wkurwiłem na niego, nie?
No to, to cię wkurwiło wtedy, widziałem, jak się uniosłeś. Kurwa.
Ja to ja, wiesz, ja to tam jeszcze chuj, nie? Ale kurwa, koleżkę tu sąsiada mojego wałują, wiesz.
No. Nie wolno. Kur...
Nie może być takich opcji, kurwa, żeby się dać wywałować.
Ale szyby, szyby mu nie wyjebałeś chyba, co?
Co?
Szyby mu chyba nie wyjebałeś, bo ty wczoraj chciałeś iść tam.
Nie, no jak z tobą to się rozstałem na ławce, to poszedłem do domu, nie?
No, myślałem, że jeszcze gdzieś byłeś, kurwa, szalałeś w kominiarce czy coś po mieście.
Nie, nie, nie.
To tyle szczęścia.
Nigdzie, kurwa, się nie ruszyłem. To dobrze, bo tak mnie kusiło iść, nie? Ale mówię, nie chuja, nie idę, nie? <laughs>
<laughs>
Wiedziałem, jak ja bym go, o Jezu, jeszcze jakbym go spotkał, przecież była masakra, dzisiaj w leżeć.
To dobrze właśnie, że Przemo lepiej, żeby ci teraz w drogę nie wchodził, nie?
No lepiej nie.
No, a już po pijaku jak cię spotka, to masakra.
No to już tym bardziej, nie?
Ja, no, ja wtedy pamiętam, <laughs> że ja kasę z bankomatu wyciągałem, ty się z nim przywitałeś, jak, jak ja się przywitałem, jak się wkurwiłeś, myślałem, że już będziesz go wyciągał przez szyberdach.
<laughs> Ja to odeszłem, bo nie mogłem na chuja patrzeć, nie?
Nie. Ale nie, nie, nie ciągnęło cię wyciągnąć go przez ten szyberdach?
Nie.
Co?
Jakoś, jakoś nie, nie miałem chęci chyba go jebnąć wtedy jeszcze.
No w sumie gorąco było, grzało, nie? To myślę o laniu, kurde.
No jeszcze, jeszcze przecież wtedy kurwa skacowany byłem.
No przecież ty, kurę, przyszłeś do mnie, jak trup wyglądałeś. Dopiero ta kawę wypiłeś, to jakoś tak, kurę, rumieńców nabrałeś, stary.
No ja dziś jak się obudziłem, kurwa, ja pierdolę, jeszcze mówię, piwo mi sobie wypił, mówię, kurwa, dziś miałem, nie? I obszukałem i chuj nie mam, wczoraj w nocy chyba wypiłem.
<laughs> Kurwa, mać. Wkurwiony musiałeś być, nie?
O Jezu, przecież kurwa myślałem, że...
No trzeba było do mnie na piwko wpaść, kurwa.
Co?
Trzeba było do mnie na piwko wpaść.
Tak, jak ja kurwa myślałem, to ja wstałem, ty później wstałem przed szóstą.
<laughs> Dwa razy wstawałeś?
No, raz jak, raz jak, raz jak wstałem, to cię widziałem, jak przechodziłeś, nie wracałem kurwa.
Nie widziałem.
A bo ja szłem na miasto, na zakupy.
No jeszcze Kamil z Michałem się z ciebie śmiali, że się ubrałeś, kurwa, na miasto. Dresy, bluza, słońce na kurwa, jak skurwysyn, nie?
No, bo ja właśnie wracałem, to oni mi mówi, mówię do nich, kurwa, tak zimno było, jak wychodziłem, a później tak gorąco się zrobiło.
No. Oni coś tam przy samochodzie robili, nie?
No, coś myli, kurde, felgi chyba.
No. A ja wstałem później, to ich nie było, pojechali, chuj, nie wiem gdzie oni są, nie?
No. No.
Czy już są w domu, czy nie, oni...
<laughs> Bo oni pojechali, już wrócili.
Oni nawet nie wiedzą, czy ja w pracy jestem, czy nie, na pewno, nie? Ech. Bo wychodziłem z domu, to ich nie było, nie?
A. A no, bo oni później przyjechali.
No rano przyjdą, to mnie zobaczą, nie?
Co?
Co?
Co kończysz?
Mówię, mówię rano jak przyjdą, to mnie zobaczą, nie? Że wiesz, że w pracy jestem.
Jak ty rano przyjdziesz.
Jak oni, bo oni przecież wy zaczynacie jutro, nie?
A no.
Idziesz do pracy?
No.